Rozpoczynamy zgromadzenie. Możemy blokować.
Jak zapowiedzieli, tak zrobili. Mieszkańcy ulicy Szczakowskiej, którzy nie mogą się doczekać remontu tej ulicy, przeprowadzili w środę pikietę na przejściu dla pieszych w okolicach skrzyżowania z ulicą Wiejską. Kilkadziesiąt osób z transparentami i flagami Polski wyrażało poprzez blokadę swoje niezadowolenie z obecnego stanu ulicy. Winę za tą sytuację obarczają prezydenta miasta.
Ja miałem zaufanie do prezydenta, a dla mnie on już stracił zaufanie i do widzenia. Nie ma. Nie słucha głosów mieszkańców. Co chcą, to robią. Nie ma siły.
Na transparentach można było wyczytać m.in. hasła: My, mieszkańcy ulicy Szczakowskiej, płacimy podatki, chcemy godnie żyć i mieszkać. Nie jesteśmy mieszkańcami drugiej kategorii, żądamy remontu naszej ulicy. Prezydencie Silbert, zajmuj się dzielnicami, a nie kolesiami. Czy Silbert głowę nosi w chmurach, a Szczakowska cała w dziurach. Po zapowiedzi pikiety Urząd Miejski opublikował informację: prezydent popiera mieszkańców Niedzielisk.
Rozumiem, że jest szybka reakcja na zdecydowane działania ze strony mieszkańców. Cieszę się ogromnie, że chociaż tak późno prezydent o tym myśli, ale mam głębokie przekonanie, że to jest następny element kampanii wyborczej, że nie dążymy do rozwiązań dla mieszkańców najlepszych, tylko budujemy tylko obraz medialny.
Ci, którzy brali udział w blokadzie, odpowiadają, dlaczego 12 lat musieli na to czekać.
Proszę czytać. Silbert głowę nosi w chmurach, a Szczakowska cała w dziurach. Nieładnie?
Miał być remont drogi w tym roku.
To nie ma pieniędzy.
Nie ma funduszy. Wyremontowali wszystko. Zrobili te nie blokady, tylko wyciszenia na borach, co tam się nic praktycznie nie dzieje. A tu u nas nawet się nikt nie zjawi.
Kamera, proszę. I tego się domagamy. Płacimy, więc wymagamy.
Mieszkańcy uważają, że ich głosy mimo wielokrotnych apeli na sesjach Rady Miejskiej nie trafiają do prezydenta.
Nie wiem, czy Państwo jak było, widzieliście, występowaliśmy na każdej sesji z zapytaniem o ulicę Szczakowską. Jest lekceważenie. Nawet na tej ostatniej sesji pan prezydent wyszedł ze sesji, żeby już resztę mieszkańców nie słuchać, bo gdy dostał zapytanie, gdzie są pieniądze, powiedział, że on zabrał pieniądze i do widzenia. No to na co mamy czekać?
Od jesieni staraliśmy się, żeby w budżecie był remont Szczakowskiej. I nawet w listopadzie pan prezydent też to podtrzymywał, że będzie remont. Później, proszę panów, na wiosnę też mówił, że będzie remont.
W miesiącu marcu, będąc w klubie Relaks, powiedział oficjalnie przy wszystkich, że czy chcecie, czy nie chcecie, ta droga będzie remontowana. I trzymaliśmy za słowo pana prezydenta. Jak wielokrotnie interpelowałem w tej sprawie i otrzymałem od niego bezpośrednio tą odpowiedź, że będzie ta droga remontowana. Więc nie wiem, skąd takie insynuacje, że to jest nasz powód, że nie jest ta droga nie remontowana.
Dzielnica wychodzi na ulicę, musi zablokować swoją ulicę przelotową z racji tego, że jego obietnice nie są realizowane. Bardzo mi się podoba to hasło, które tam jest.
Prezydencie Silbert, zajmij się dzielnicami, a nie kolegami.
Niestety, na miejscu nie pojawił się ani prezydent, ani jego zastępcy.
Był tutaj prezydent, żeby to przeczytał?
Nie, nie. W ogóle się nikt nie zjawił.
Obecny był tylko dyrektor MZDiM Paweł Bednarek. Pojawił się za to radny PO Grzegorz Piętak oraz kandydaci na fotel prezydenta miasta Bernadeta Siostrzonek, Bogusław Śmigielski i Wacław Chudzikiewicz, którzy rozmawiali z protestującymi.
Staram się rozmawiać z ludźmi, nie da się tylko na stojąco, więc uczestniczę z nimi w tym proteście, bo ich głęboko popieram. Trzeba dokonać takich zmian, które rozwiążą problemy dla dzielnicy jednej i drugiej, ale przede wszystkim dla mieszkańców tuż przy ulicy Szczakowskiej. Tą drogę trzeba wyremontować i trzeba zrobić obwodnicę bezwzględnie.
Mleko się rozlało. Temat Szczakowskiej był poruszany od wielu, wielu miesięcy. W tamtym roku daliśmy tą Szczakowską do budżetu miasta. Wtedy było 300 tysięcy złotych zapewnione na budowę tej Szczakowskiej. Następnie w nadwyżce budżetowej radni wszyscy, i to opozycji, i proprezydenccy, daliśmy w sumie 1 900 000, to było już 2 200 000. A oprócz tego przyszło powiadomienie, że wojewoda w ramach Narodowego Programu dał 1 400 000 na rozbudowę dróg lokalnych. A więc i było 3 600 000 złotych. Brakowało 800 tysięcy złotych, które mógł pan prezydent dać i wtedy ta właśnie Szczakowska byłaby wyremontowana nie tylko jako droga, tak samo chodniki i pobocza.
To jest ulica jedna z najważniejszych w mieście i od niej zależy życie wielu dzielnic. Tu są mieszkańcy od wielu, wielu lat zaniedbywani w tych dzielnicach, poszkodowani. Zawsze o nich się zapomina, są na końcu. Dzisiaj robi się igrzyska na rynku. Rynek kosztował 20 milionów i wydaje mi się, że gdyby te pieniądze rozsądnie wydawać, to wystarczyłoby i na remont Szczakowskiej, i na budowę Nowoszczakowskiej, i na wiele, wiele innych rozwiązań.
O, popatrzmy na tych ludzi, którzy zdeterminowani przyszli walczyć o swoje, którzy walczą o tą ulicę, o swoje miejsca, gdzie mieszkają i o bezpieczeństwo od wielu, wielu lat. Determinacja jest ogromna. Ludzie stoją tutaj i chodzą po przejściu, blokują to już od ponad godziny, a nie widzę władz miasta, które by chciały z mieszkańcami rozmawiać. To jest głęboko niepokojące, to powinniśmy zmienić.
Mieszkańcom pobliskich domów przeszkadza nadmierny ruch samochodów osobowych, ale także ciężarowych, które mimo ograniczenia tonażu przejeżdżają tą ulicą. Ze względu na zły stan nawierzchni hałas i wstrząsy są bardzo odczuwalne w domach.
W nocy dzisiaj druga 12, to chyba 7 albo 8 tirów, jeden pod... No przecież się nie da. Jak ja tutaj mieszkam 67 lat.
I ja takiego czegoś jeszcze nie widziałem. Nie widziałem i chyba nie zobaczę. A skoro pan prezydent sobie tak uważa, no to będzie miał takie skutki, jakie mają.
Czego oczekujemy? Zmniejszenia natężenia tych tirów.
I nowej drogi gdzieś, no.
Jak potrafi w ciągu godziny 50 tirów, to jest masakra. I przede wszystkim wyremontowania drogi, bo są takie kolejne.
A gdzie te tiry mają jeździć?
To jest od inżynierii miasta, jest od tego prezydent, nie nam za to płacą.
A nie od nas, no.
Się nie da po prostu wytrzymać tego. No jak tir przejeżdża, no to wszystko spada po prostu z półek, no nie da się inaczej. No to lepiej było, żeby to raz a porządnie zrobili, było tyle pieniędzy, jakieś 2 miliony złotych i gdzie to jest teraz?
Obawiamy się tylko jednej rzeczy. Tych nocy, które nas czekają tutaj ciężkich, proszę pana. Ciężkich nocy. Ja tutaj zapraszam chętnie do mnie, do mieszkania. Mieszkam troszeczkę wyżej. Zapraszam do mnie. Druga, trzecia w nocy. Rozpędzone samochody, wanienki tak zwane, albo zestawy do przewozu stali. Proszę pana, Mistrzostwo Świata.
Uczestnicy pikiety protestowali przez 2 godziny. Rozpoczęli punktualnie o 14:30, a zakończyli o 16:30. Co pół godziny robili krótką przerwę, w trakcie której przepuszczali samochody. Całą manifestację zabezpieczała jaworznicka policja, która wyznaczyła objazdy dla pojazdów i kierowała ruchem.
No przede wszystkim czuwanie nad bezpieczeństwem ruchu, zarówno protestujących, jak i tych mieszkańców, którzy chcieliby przejechać tą drogą. W miarę możliwości zapewnienie objazdów tej drogi.
Manifestujący mieszkańcy już teraz zapowiadają, że jeśli nie doczekają się spełnienia ich oczekiwań, to przeprowadzą kolejne protesty.
Jeszcze zablokujemy tak, że całkowicie, całkowicie i będziemy chodzić aż do skutku.
Wielkie zaniedbania w dzielnicach i podzielam wszystkie racje obywateli, którzy tutaj się zgromadzili.